Moje życie cenne, jakbym wygrał w lotto, nikt mnie nie zniszczy. Nie. Kiedy jestem starą Nokią, szukam połówki. Cie. Mniej więcej Rio i Tokio, a wokół mnie długie nosy modelu Pinokio. Leonardo, długie włosy i stalowe serce, teraz Eddie Norton. Jestem nienawiści więźniem, nowy quasi modo, bo nie wiem, gdzie moje miejsce, kończę La Casa de Papel i czekam na więcej. Chcę być wiecznie młody, tak jak Krzysztof Ibisz. Widziałem wszystkie sporty, został tylko Quidditch. Stroję głupie miny, wolę być dla was młody Jim Carrey. Nie trawię już słowa debil, choć za to na rzęsach staję. Budzę się jak zwykły człowiek, potem czuję jak król. Byłem dzieckiem z nałogiem, teraz zabijam nim ból. Czułem presję czasu, że już potrzebuję jakiejś fiony. Chciałem czuć się jak lew, ale zabiły mnie ogry. Nie oswajam smoków jak w serialu Gry o Tron. To jest dla mnie gra o życie, jestem prawie jak Jon Snow. Obiecałem sobie, że już nigdy nie będę chlał. Byłem nikim, nie będę nikim, nie skończę jak Farquaad. Nie trzymam mordy na kłódkę, moje drugie ja to Venom. Mam dosyć dziwny charakter, dzieciństwo oddałem memom. Jak zakocham się, to poświęcę miłości czas jak trenom. Battle Cry się nie poddaje. Nie. Chociaż czasem miałem error. Podłączam słuchawki w tele House of the Rising Sun. Chcę zrobić ogień jak w dziewiętnastym wieży Notre Dame. Pierwszy rap to był demon, gdy siedziałem pod kwaterem sam. Nie chcę gier, pieprzę fame, ale w G T A znów solo gram. Travolta moja mija, mija, teraz ze mną się cały czas. Mów mi Pablo Mori to kryminalista. Idę pod prąd cały czas, cały czas, przy mnie mój cały skład. Zapisany będę na pismach. Nie, że policja, ja jestem hedonista. Biegnę do celu, a wróżyli Maki Bismart. Bóg mi pomoże, bo nie jestem ateista. Codziennie w myślach myślę o pół litra czysta. Każda dziewczyna mówi, jesteś egoista. Mogłem być Lil Xan, ale wokół mnie cringe now. Idole mixa w telewizji znowu X-Man. A data końca świata to jest tylko liczba.